Witam wszystkich bardzo serdecznie na mojej farmie w grze Farming and Friends. Dzisiaj postaram się zbudować farmę mleka. Potrzebujemy tego, żeby połączyć to z kakao i zrobić wspaniałe mleko kakaowe, które jest bardzo dużo warte. Więc dzisiaj takie plany. Mam trochę kasy, obawiam się, że może nie starczyć, ale w międzyczasie, jak będę nagrywał odcinek, oczywiście muszę zbierać tutaj moje kapusty czy sałaty i jajka, więc będę to sprzedawał i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, tutaj z prawej strony możecie kliknąć sobie, jest tutaj taki znak wodny, który możecie kliknąć i tam możecie kliknąć subskrypcję. Jeszcze teraz na początek, znaczy ja już będę sobie tutaj zbierał oczywiście, bo czemu mam tracić czas um, tylko gadając, więc gramy i gadamy. Jeżeli chodzi o wasze komentarze, Młody rolnik pisze, że mam kupić sobie auto za piętnaście tysięcy. One dużo pomieści, więc jak najbardziej chciałem kupić, ale wczoraj po odcinku kupiłem auto za dwadzieścia dziewięć tysięcy. To jest w zasadzie to samo auto, tylko większe, szybsze, więc kupiłem to za dwadzieścia dziewięć. Więc to mam z głowy. Myślę, że nie będę kupował tego mniejszego auta, bo to chyba drugi level, a to co mam to jest trzeci level, więc będzie bardziej się nadawało aktualnie. E, teraz tak, Wojtek, Wojtek jeden G D G, chciałem cię pozdrowić, jak również wszystkich innych, którzy mnie subskrybują, którzy lajkują filmy. Oczywiście tych, którzy oglądają też, jak najbardziej pozdrawiam. Jeżeli nie daliście jeszcze suba, zostawcie suba, skorzystam z okazji. No i została jeszcze jedna kwestia z komentarzy. Piszecie, że chcecie live'a, ja wiem, że chcecie live'a, ja też bym chciał live'a, ale no mój sprzęt, powiedz, nazwijmy to sprzętem, głównie chodzi o internet, nie da rady uciągnąć live'a, przynajmniej na razie, więc wstrzymuję się z tym. Może kiedyś się uda, na razie, na chwilę obecną nie da rady, więc sorry, ale no nie będzie live'a. No musicie mi wybaczyć, przynajmniej na razie. To tyle, jeżeli chodzi o komentarze, więcej tam nie było, chyba że coś pominąłem. Dajcie znać w, pod tym odcinkiem w komentarzu, <laughs> jeżeli coś pominąłem, to wrócę do tego w następnym odcinku. No dobra, to ja się teraz zabieram, jeszcze troszkę tutaj ogarnę, poczyszczę. Dozbieram kasy, posprzedaję wszystko i zobaczymy, pojedziemy kupić e, trochę sprzętu, trochę budynków, zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobrze, e, wszystko zebrałem, kasę zarobiłem, jak widzicie tutaj troszkę mi to wzrosło, w zasadzie muszę tylko kupić jeszcze jedną sałatę, żeby mieć na później. Teraz zbiorę sobie czekoladę. Ta maszyna jest spoko, bo ona zbiera dwa pola, szerokość dwóch pól od razu, więc bardzo fajnie. Tylko no trzeba dobrze wjechać zawsze, bo jeżeli nie wjedziecie prosto, no to zostają na tych pierwszych, na tych pierwszych zostają jeszcze Kakao jeszcze zostaje. O, tego słowa mi brakowało. Dobrze, i jeszcze środkowe. I pięknie. Tutaj będzie widać sto. O właśnie, czyli przejechałem już dwa razy. Zostawiłem wcześniej, bo się zastanawiałem właśnie, czy zdążę wybudować wszystko i użyć tego, czy nie. Więc na razie jeszcze zostawiam to w środku. Niech sobie to tu jest, a my zabieramy się za budowę i teraz się zastanawiam, gdzie ją zbudować. Może z tej strony, jak już tutaj jestem. Najpierw musimy zrobić ogrodzenie. Raczej ją, bo tak zacząłem ją. Najpierw byśmy, nie, najpierw Wooden Barn. Myślę, że Automatic Wooden Barn. Mam dużo kasy, więc myślę, że zbuduję najlepszą, a najlepsza chyba jest Automatic Wooden Barn. Tak mi się przynajmniej wydaje, że ona ma więcej miejsca niż ta Craftsman Barn. Więc zbudujemy tą, ale tutaj mamy koniec miejsca zaraz. Hmm. Teraz czy to mi wystarczy tutaj? Chwila, w sumie krowy nie muszą być całkiem z przodu, więc zrobimy to w sposób następujący. Ja tu chyba blokuję samochodem, więc postawię to troszkę bliżej, czy nie, czy to nie samochód? O, tutaj. Tutaj już blokuję. A to jest teraz całkiem przy płocie. Chwila, czemu ja jadę w lewo, jak ja chcę w prawo? Czy to jest całkiem przy płocie? Hmm. W sumie dobra, postawię to tutaj, niech jest. Mogę postawić czy nie? No, postawiłem. I teraz zobaczymy, czy mogę ogrodzenie tutaj postawić, bo ogrodzenie jest tutaj dosyć ważne. To które ogrodzenie ja bym chciał? Chyba metalowe, co? Mm, <laughs> metalowe, drewniane. A, drewniane, białe drewniane zrobimy. I spróbuję to tutaj ogrodzić. Czy się uda? Zobaczymy. Zobaczymy, czy się uda. Jeżeli, ma, mam nadzieję, że się... O, uda się, spoko. Spoko. No i właśnie o tym myślałem, że nie musi być w sumie, krowy nie muszą tutaj chodzić po bokach, tylko mogą sobie tutaj wyjść do przodu. Nie wiem, czy jest tak duże potrzebne. Tutaj na pewno jest potrzebne, bo tutaj będę przejeżdżał sobie. Bo tak to w zasadzie nie wiem, jak to jeszcze działa. Wydaje mi się, że, że tak to będzie działało, więc zostawimy to w ten sposób. I teraz zerknijmy sobie, jak to wygląda w ogóle. Tutaj nie ma nic, ok. Tutaj mamy zagrody dla krów. I to jest automatyczne, więc mam nadzieję, że to automatycznie będzie mi mleko zbierało i tutaj wypuszczało. Więc muszę kupić na pewno samochód. Muszę kupić na pewno kilka, kilka, a na pewno bramę muszę wstawić jeszcze.
Chodźmy tutaj, jest na równo, tak. Tutaj bym chciał tą bramę i postawię od razu bramę z drugiej strony, czy nie? Chyba tak. Będzie taka przejazdówka. Hmm, chwila, bo nie chce, ona nie chce mi zniknąć, więc zrobimy w ten sposób. O właśnie, w ten sposób. I tutaj wjadę, tutaj wyjadę lub na odwrót, obojętnie. Akurat jak się ustawi, tak będzie. Czyli to mamy załatwione. I teraz, teraz w zasadzie <laughs> najważniejsze to w zasadzie są krowy. Chwila, tutaj jeszcze od razu, jak już tutaj jesteśmy, to postawmy, gdzie to jest, Animals i Feeder. Feeder. Postawmy jeden tutaj. Czemu on jest pod skosem? Ja nie chcę pod skosem, ja chcę prościutko. Jeden tutaj przy wyjściu, drugi tutaj przy wyjściu i w sumie bym widział jeszcze z drugiej strony przy wejściu czy wyjściu, jak tam kto uważa. Wejście, wyjście. No tutaj i tutaj, więc krowy jak będą wchodziły, mogą sobie zjeść i jak będą wychodziły, też sobie mogą zjeść. A czy, czy to... Czy to jest teraz dobre? Wtedy muszę biegać tam i z powrotem, żeby jedzenie tutaj wrzucić, a tak bym miał tylko z tamtej strony. No, chyba, chyba dobrze teraz pomyślałem, więc przestawmy to. Przestawmy. Dobra, przestawione mam. Zobaczymy, jak to będzie działało, jak z tej strony będą te feedery. Może ich więcej postawię. Na razie tyle. W zasadzie na, na początek nie będziemy, nie będę miał aż tyle krów, więc powinno wystarczyć. Szkoda, że z samochodu nie mogę otwierać tych bram. Już myślałem, że wcale nie mogę otwierać tych bram. O, już otwarte. Dobra, to ja teraz pojadę po kilka krów. Tak, hmm, te auto, to auto może sprzedamy? Sprzedamy, bo mamy to auto, jeszcze tylko bym musiał przyczepę do tego kupić, jakąś dłuższą i będzie dużo szybciej się jeździło niż z tym samochodem, więc ja teraz oficjalnie sprzedaję ten samochód. On jest fajny, ale jest powolny. No i dziesięć i pół tysiąca jeszcze nam wpadło, super. Będzie, o, no to może na przyczepę. No to może na przyczepę. Zobaczymy. E, dobra, ja tutaj załad-, za, hmm, załaduję, złapię tą przyczepę może. Oj, a nie, tutaj, dobra, ja jeszcze tutaj wyczyszczę. Mm, wyczyszczę te kurniki, zbiorę jajka, wezmę przyczepę i kupię co najmniej cztery krowy i zobaczymy, jak to będzie teraz działało wszystko. Także widzimy się, jak to wszystko ogarnę. Jedną krowę mam już na pace i pomyślałem, że może dobrze by było już postawić tą przyczepę w tamtym miejscu i ta przyczepa jest za stówkę. W zasadzie by mnie było na to stać, ale potrzebuję do tego samochód czwarty level, a na to mnie chyba nie stać. Zobaczmy. Czwarty, to jest trzeci, to jest ten jeden dużycowy, co miałem i sprzedałem, a to jest czwarty, sto dwadzieścia. No to brakuje mi troszkę, no to brakuje mi troszkę, więc na razie przyczepa, którą kupię, albo samochód, który kupię, nie, to jest przyczepa, najtańsza przyczepa na razie. No dużo mleka na razie nie będziemy też robili, więc chociaż też nie wiem, czy ja potrzebuję to w tym. Chyba tak, znaczy Tak i nie, bo podejrzewam, że mógłbym to przenosić w małych ilościach. No ale dobra, weźmy tą przyczepę, na razie kupimy. I tą przyczepę mam nadzieję, że będę mógł prze- przewozić, ciągnąć tym właśnie samochodem. Tutaj mam już jedną krowę na pace, jak widzicie. Tym samochodem i będziemy, to podstawię sobie tam już przy krowach i zobaczymy, jak to wszystko będzie działało. Myślę, że najlepiej jest chyba tym sposobem, bo widziałem inne farmy też mają, nie mają automatycznych tych stodół, więc tam trzeba ręcznie doić chyba krowy, a ja mam automatyczną, więc mam nadzieję, że jak tutaj postawię, to będzie mi ładnie to działało. Zobaczymy, zobaczymy. Chwila, a ja bym tutaj mógł też wyjeżdżać. Uuu, tutaj wjechać, a tutaj wyjechać. No ale dobra, dobra, zrobiliśmy tak, więc krówko wychodź. Już wyszłaś? Chyba tak. Zaliczyło, zaliczyło. Czemu ja tak w ogóle skręciłem sobie? Niepotrzebnie. No ale dobra, zobaczymy, jak to będzie działało. Ja teraz przyczepę na razie zostawię. Odepnijmy ją. I zrespimy sobie tą nową przyczepę. Dobra, zobaczmy. Raczej powinienem dać radę to zaczepić bez problemu. No, chyba że będę wjeżdżał w bramę, no to wtedy nie. Okej, mamy to, no i super. I z tym możemy, z tym możemy na razie pracować. Tym bardziej, że nie mamy dużo tych krów. Nie będziemy mieli na początek dużo tych krów. Chociaż krowy nie są takie drogie. Dobrze, dobrze, dobrze i odepnij. No i pięknie. Mam nadzieję, że to w ten sposób działa, że ja tutaj tylko to muszę podstawić. Jak krowa będzie wydojona. Zobaczmy w ogóle, co można z tą krową zrobić. Znaczy się pogłaskać, albo jak to wygląda. Ok, ona zbiera mleko, jest zadowolona, mm, chociaż nie za bardzo jest zadowolona. Nie wiem czemu. Kliknijmy, co możemy zrobić? Pogłaskać? Nie, o, teraz. Czemu tak? Dobra, pogłaskajmy ją. Niech ona sobie tu mleko, niech sobie je i mleko. Aha, ja zawołałem psa tutaj. Hmm. Niepotrzebnie. Dobrze, dobrze. Ale to tutaj stoi, krowa jest. Mam nadzieję, że krowa nie ucieknie, a ja jadę po następną. Także widzimy się, jak już będę miał cztery krowy na pastwisku. No i pięknie, mamy krowy. Także już pokazuję, jak to działa, już, już wiem, jak to działa. Mam pełny tutaj zbiornik mleka, no nie pełny, nie do końca. Krowy, zobaczcie, one mają mleko niby sto procent, ale dochodzi to do trzystu procent. I jeżeli chcemy taką krowę wydoić, to musimy ją zagonić tutaj do środka. I są dwie opcje właśnie, że pójdzie do tego zbiornika. Jeżeli tam nie ma miejsca, to będzie, będą się robiły takie małe zbiorniki z mlekiem. I są trzy rodzaje mleka bodajże. Nie wiem, co one po polsku znaczą, <laughs> ale są trzy rodzaje, więc jest normalne chyba Podejrzewam, że kwaśne albo coś, no nie wiem, nie wiem. Ale jeżeli chcemy ją zagonić, takową krowę do środka, musimy na nią kliknąć, tylko ciężko kliknąć na krowę, nie wiem, w którym miejscu się klika. I musimy kliknąć tutaj na to lasso i nasz piesek zagoni ją do środka i ona sobie pójdzie i wybierze boks. Zazwyczaj ten pierwszy po kolei wchodzą i wybiera ten pierwszy. I jak tutaj dojdzie, krową się nie śpieszy, więc jak już dojdzie, jak już dojdzie, to ona sobie tam wejdzie do środka i teraz będziemy mieli opcję tutaj kliknąć mleko. I, i co? Aha, i teraz mi napełniło tamten zbiornik. No to super. I teraz tak, jeżeli ją tu zostawimy, no to ona będzie niezadowolona. Aha, to zależy od zadowolenia właśnie krowy. I wtedy mamy spoiled, regular albo free range milk. Więc albo od tego, czy ona tutaj siedzi? Musimy ją zawsze wypuścić potem, bo inaczej ona będzie tutaj cały czas jadła i będzie niezadowolona. Chyba o to chodzi, tak? Ona jest zadowolona? Tak, ona jest zadowolona, więc dostaliśmy normalne mleko, więc super. Super, tamta wcześniejsza chyba była niezadowolona, dlatego e, tamto spoiled milk dostałem. Dobrze, mamy mleko, mamy czekoladę, no to postawimy może Chocolate Milk Factory. Post- Postawimy, czemu nie? Mam sto sześć tysięcy, a Chocolate Milk Factory kosztuje pięćdziesiąt, więc postawimy to. E, tylko gdzie i jak? Chwila. Mm, tutaj jest wejście. Tutaj się wrzuca co nieco, a tam wypływa. Dobra, postawię to w ten sposób. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No tutaj akurat problemu z tym zbytnio nie mam, bo jeżeli nie będzie mi pasowało, zawsze mogę to przestawić, więc nie jest źle. Dobra, teraz skoro to mam, no to ja tutaj naładuję to troszkę. O, po tysiąc pięćset crop capacity i milk, czyli mleka dużo mniej potrzeba. Dobrze, spoko. Praktycznie dwa i pół razy mniej. Dobra, to ja to załaduję i zaraz zobaczymy, jak to działa. No dobrze, załadowałem tutaj dwieście kakao i troszkę mleka, dwadzieścia. Dziwne, bo miałem w przyczepie tylko dziesięć. No zobaczmy, jak to działa. Wie, ile z tego zrobimy? O, może tak. Więc klikamy tutaj, więc ta sama zasada co wcześniej. Ok, teraz tutaj. I widzimy się na końcu. Ok, tu jest tablica jeszcze na końcu, ile jest potrzebne na wykonanie jednej butelki, powiedzmy, mleka, więc dziesięć mleka i dwadzieścia pięć kakao robi jedną butelkę, więc zdobyłem dwie. No i tak samo, tak to właśnie widać tutaj na tym pojemniku. Mamy dwa na dziesięć. Ten pojemnik zawsze trzeba gdzieś tutaj ustawić pod tym chyba, bo mi nie trafiło teraz do pojemnika, więc troszkę kulawo. Ale dobra, jadę, jadę sprzedać. Zobaczymy pierwszą sprzedaż, ile na tym zarobimy. Pamiętajmy, że to jest w zasadzie za darmo. Mleko mamy za darmo, kakao mamy za darmo.
Więc, no, czyli wydajemy tylko pieniądze na jedzenie dla krów, a tego dużo nie trzeba, więc zobaczmy, ile na tym zarobimy. O kurczę, zobaczcie, zobaczcie cenę czekolady. osiemnaście tysięcy chyba za jedną taką, jedną butelkę, o. Więc jak ja to teraz sprzedam, to powinienem dostać trzydzieści sześć tysięcy, tak? Dobrze to kojarzę. Chwila, tutaj tego nie sprzedam na pewno. A wjedźmy sobie tutaj, bo tutaj obojętnie gdzie wjedziemy. Okej, trzydzieści osiem, no ja nie mogę. Zobaczcie, że tutaj nic nie wydaje, więc czy, czy cena jest czerwona, czy ona jest zielona, to jest obojętnie, bo i tak wszystko jest na plus. No to jest elegancki sposób na zarobienie tutaj, więc teraz, teraz trzeba to wszystko rozbudować. Na pewno muszę kupić teraz jeszcze jeden wóz, jeżeli chodzi o coś takiego. Zobaczmy, ile kosztuje ten wóz właśnie cały, który jest wozem z tym pojemnikiem na mleko. Mm, nie, nie to, nie to, nie chciałem tego, chciałem trucks. O właśnie, i tutaj powinien być taki z pojemnikiem na mleko, tak? Właśnie. Liquid. No i dobra, i biorę go. Biorę, mogłem od razu wziąć zamiast tej przyczepy. Ile on ma pojemności? pięćdziesiąt, no to już jest dużo lepsze od tego, ale dobra. Na razie to zostawimy. Tą sobie ustawię tam, gdzie jest czekolada, gdzie płynie czekolada, a tamtą tam, gdzie są krowy. To będzie chyba najlepsze rozwiązanie, bo tam jest pojemność pięć razy większa niż tutaj. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Więc to będzie chyba idealne rozwiązanie. Krowy, jak widzieliście, mi uciekły, bo zostawiłem otwartą bramę, ale to nie szkodzi. Zaraz psa wykorzystam i je zagonię z powrotem i pójdą od razu oddać mleko. Od razu pójdą oddać mleko. To tutaj zostawimy. O, wróciły. Wróciły. Gdzie jest pies? Halo pies. No dobra, nie macie, to zrobimy to po kolei, pojedynczo. Ty idziesz... A, jeszcze mogę zaznaczyć inne krowy. O, super. I one sobie idą tutaj. Gdzie jest pies? No, on już biegnie, no a był niedaleko. Więc pies już biegnie, zagania je i zaraz tam pójdę odebrać mleko. One powinny być zadowolone, więc nie będzie źle, będzie zarąbiste mleczko. I w tym odcinku to będzie koniec. W tym odcinku to będzie tyle, także mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, tutaj jest przycisk, możecie kliknąć i zasubskrybować kanał, możecie zostawić lajka. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Przypominam jeszcze raz, jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, tutaj możecie kliknąć sobie, możecie kliknąć tutaj pod filmikiem, subskrypcję, lajka możecie kliknąć jak najbardziej, zostawić komentarz pod filmikiem. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!